Cześć, z tej strony Paweł Gajkowski z G S M Maniak kropka P L. Nagrywam właśnie przykładowy materiał wideo smartfonem OnePus dziewięć Pro. Jest to rozdzielczość cztery K i sto dwadzieścia klatek na sekundę. W przypadku tych parametrów nie mamy możliwości przybliżania ani oddalania. Nie przełączycie się także pomiędzy jakimkolwiek obiektywem, można rejestrować ten materiał tylko i wyłącznie obiektywem głównym. Natomiast autofokus działa przepięknie. Poezja po prostu. Przypominam jeszcze raz, materiał jest rejestrowany smartfonem OnePus dziewięć Pro. Jest to rozdzielczość cztery K, sto dwadzieścia F P S ów. Do recenzji odsyłam Was do serwisu G S M Maniak kropka P L. Cześć, trzymajcie się.